Karol, czy ty wiesz, ile ja bym dla ciebie zrobił?
Tak? To ja bym teraz chciał double Whoppera.
Czy ty wiesz, ile ja bym dla ciebie zrobił, gdybym musiał? To ja bym dla ciebie góry przeniósł, Karol. Ja bym...
Zjadłbym double Whoppera.
A co jeszcze?
Big Maca jako przystawkę do double Whoppera.
A ja bym zjadł, tak schrupał, tak wziął, tak... Tak bym właśnie zjadł najnowszy odcinek dzisiejszy.
Czemu ty wyglądać, jakbyś się dławił troszkę w tym odcinku?
Bo on jest taki syty.
A może ty jesteś wielbicielem mrozy Chucka Palahniuka?
Nie, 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 nie zaciąłem się przez tego Palahniuka.
Bo ty nie czytałeś nic Palahniuka, ty jesteś tak strasznie anty. Nie lubisz dewiacji seksualnej.
Przychodzisz?
Nie lubisz zboczonych historii.
Więc właśnie.
Nie lubisz obcinania kończyn.
Tego... Nie.
Troszkę jest mi przykro.
To tak jak nie chcę oglądać Big Love pani Białowąs.
Słowa, słowa, słowa.
Dokładnie tak samo, Karol. Dokładnie tak samo.
Ja się tak troszkę łamię, ja się cykam.
Tego nie widziałem, ale widziałem dzisiejszą panią Kasię. A nie, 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 o.
Ajajajajaj, piecze, ale piecze, ale piecze, ale syczy. A grupa na Facebooku na dziś to serduszko, kwiatuszek, słoneczko.
Nie.
Myliłem się?
<laughs>
Dobrze. Serduszko, słoneczko, uśmieszek.
Ale powiedziałem, że kwiatuszek. Nie zdziwcie się, jak wam powiem, że ludzie szukają dziwnych rzeczy w Google.
Niesamowite! Ale się zdziwiłem, kiedy to powiedziałeś. Byłem tak przygotowany na każde zdanie, które pan powie.
A jednak, jak wpiszemy czy.
To czego ludzie szukają w Google? Trzy, a potem cztery, patrzy.
Nie, czy i spacja. Czy jestem ładna? Bo Google będzie wiedział, czy jestem ładna, no nie?
Ha, Google wie.
The Google Toilet. Our data mining technology can literally sift through your shit.
Aha.
Ale też, czy wampiry istnieją? Tak, istnieją. Ja jestem w stanie z ręką na sercu powiedzieć, tak, istnieją.
A czy, czy faceci szukają na przykład, czy mój penis jest wystarczająco długi?
Nie mam tutaj takiego.
Na pewno szukają.
Proszę zdefiniować, to jest względne.
Wystarczająco długi? No właśnie, ja nie wiem, co to znaczy.
Bo wystarczająco to też jest względne. Czy pierwszy raz boli?
Boli, ajajajajajajaj. Czy on mnie kocha?
Czy on mnie kocha?
O.
Lubię zaskakiwać w odcinku Karola. I zrobiłem pewien eksperyment. Wszedłem na Google kropka p l, wpisałem czy, spacja, Karol. Co tam będzie? Czy ludzie szukają, czy Karol ma dziewczynę, czy coś tam. Uwaga, co się pokazuje. Czy Karol Wojtyła miał siostrę? Czy Karolak jest synem Czubaszek? Ha! I uwaga, najważniejsze, co ciebie dotyczy? Może nie ciebie, ciebie pośrednio.
A to luz.
Czy Karolina jest głupia?
Wow.
Karol? Czy szukałeś w Google, czy Karolina jest głupia?
Właśnie nie.
Czy Karolina jest głupia?
To, czy Karolina jest głupia, wynika z jednej bardzo prostej rzeczy. Otóż, niesamowite. Przychodzę do domu i jestem zajebiście głodny. Zjadłbym tak dużo, żebym umarł, pękł i nawet nie pozostały po mnie wrzody.
Chuck Palahniuk.
I nagle się okazuje, że na obiad jest coś tam do jedzenia, jest też sałatka. Ale sałatka? Czy ty jesteś głupia? <laughs> Oszalałaś? Sałatka?
Czyli zdarzało ci się zapytać Karolinę, czy jest głupia.
Tak!
Co ci odpowiedziała? Najważniejsze.
Że sałatka jest zdrowa.
Mi Monika też coś takiego robi.
Pisz, czy Monika jest głupia, sprawdź.
Nie będę tego robił, ale zrobię coś innego.
Nie rób tego, bo... Co?
Ta. Cześć. Chciałem powiedzieć, że Europejczycy, rasa kaukaska, ma ciekawe zabawy.
Tu się zaczynało.
Ma piłkę nożną, ma rzut człowiekiem na odległość, dużo ciekawych gier.
Jaki masz rekord?
piętnaście metrów z użyciem katapulty. I Tajlandczycy mają swoje zabawy.
Tajlandowie. Oni mają swoje zabawy, ponieważ oni są bardziej perwersyjni jak większość Azjatów.
A więc zaopatrzyli się w piłkę, taką dużą piłkę,
Paralizator. Paralizator dla każdego.
czyli taser.
Taser. I zaczęli grać w piłkę z użyciem tych paralizatorów.
To się nazywa Ultimate Tak Ball.
Ultimate Tak Ball.
Macie tą piłkę i możecie biegać po niej i strzelać, rzucać do bramki. To jest wtedy punkt, ale każdy z zawodników jest uzbrojony w taser, ale o mocy dziesięć procent mniejszej niż policyjny. Nie jest tak, że po prostu tylko tak, no boli, boli.
No, ale boli. Ale boli, no.
I może, możecie używać wedle zasad.
Piecze.
Na przykład jak ktoś biegnie, to tylko jak grasz w kosza, to możesz mieć wybity palec, złamaną rękę. Jak grasz w rugby, to w ogóle mogą ci pokiereszować wszystko. Grasz w nogę, możesz złamać nogę. Widziałem, kurczę, ten szwedzki piłkarz. Złamali mu nogę w ogóle. Straszne to było. Zabawy zabawami, ale trzeba znać tą granicę. Karol pójdzie grać w piłkę i sobie łamie, łamie kolano.
Nie łamać mu nóg. To ja wam tylko powiem tak na szybkości mogę to.
Proszę.
Byliśmy w zeszłym tygodniu w liceum i tam, w tym liceum był też jeden z uczniów. Mieliśmy niezaliczoną trzecią klasę, bo nie zaliczyliśmy oddychania sztucznego.
To było trudne.
Ja nie wiem, że to się przykłada tam. Przykładałem gdzie indziej. No i tam, w tym liceum, ponieważ był ten kolega, który organizował tą debatę, to <laughs> przyprowadził chłopaka, chłopaka, który był złoczyńcą i mnie sfaulował.
Lubisz?
Wtedy, co miałem nogę w gipsie.
Chcesz podać jego imię, rysopis?
I to był Tomek. I Tomek mi złamał kolano. I chodzi o to, że ten Tomek, spoko gość tak w ogóle, bardzo miło się rozmawiało, tylko że ten Tomek to jest malutki, w sensie, że on <laughs> waży za czterdzieści kilo, jak się naje.
Na co dzień także dwadzieścia dwa.
Ja wszystkim mówiłem, że <laughs>
Taki był, taki! Tak. Kto ci to? Taki był, miał pięciu ze sobą. A przychodzi Tomek tak, cześć, cześć.
chciałem serdecznie Tomka pozdrowić.
Bo nie siła, a zręczność.
Messi tutaj jest dobrym przykładem. Messi jest nieduży i Messiego nie tak łatwo sfaulować. I Messi nawet potrafi sfaulować.
Eye of the tiger.
Ja życzę wam, tym mniejszym z was, nic się nie bójcie, tych większych spokojnie da się położyć. I ty byś mi nie dał rady.
No wiem, ale pamiętam, niby ty nie pamiętasz, bo ty nie chodziłeś ze mną do liceum.
Tak nie chodziłem z tobą do liceum.
Żałujesz?
Nie.
Troszkę?
W ogóle. Nie, a uciekalibyśmy z Majcy?
Z religii.
Uciekałbyś? Choćby nie wiem co, to spoko. I tacy bądźcie przez weekend. I tacy macie być. A poza tym bądźcie
Lekko stronniczy.